Dobry dor wszystkim. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zapowiedzianym wcześniej w filmiku z ogłoszeniami syfem, zwanym Prawdziwe Historie. Na pierwszy strzał pójdzie dzisiaj mamusia czytająca cudze pamiętniki. A z racji, że jest to pierwszy odcinek z tej serii, to najpierw małe info. Serię nazwałam sobie Inny Wymiar i będę w niej komentować różne syfy interneta, czyli między innymi właśnie prawdziwe historie. Dla nowych widzów powiem tylko, że dryfuję sobie po tym oceanie od trzech tygodni, ale po szczegóły zapraszam do wcześniejszych filmów. No dobra, pierwszy Minecraft N P C zaczyna swoje komentary.
Cześć, mam na imię Sofia.
A dzień dobry.
Przez pierwsze osiem lat życia byłam kozłem
Chwila, chwila, dlaczego ja dopiero teraz się dowiaduję, że od upadku na beton można zamienić się w kozę? Dlaczego nikt mi nie powiedział? Ech. Tyle lat edukacji na marne.
ofiarnym mojej mamy, choć inni uważali ją niemal za świętą. W pewnym momencie byłam już tak załamana, że na ratunek przyszła mi babcia.
Słyszycie ten odgłos w tle? To chyba miał być płacz, mi to raczej przypomina jakiś nieudany śpiew, bo płacz to ostatnie, z czym mi się to kojarzy.
Kiedy miałam cztery lata, zostawił nas ojciec.
Nic nadzwyczajnego, skoro był narysowany.
W zasadzie od tamtej pory już się nie pojawił, ale wyraźnie pamiętam dzień, w którym odszedł. Bawiłam się w ogródku przed domem, a jemu tak się spieszyło, że nadepnął na jedną z moich zabawek i ją zepsuł. Udawał, że niczego nie zauważył.
A co miał zauważyć, skoro biegł z zamkniętymi oczami?
A mama wybiegła za nim z płaczem i błagała go, żeby zmienił zdanie i został.
Gdzie ona niby błaga? Ona za nim biegnie, wykonując nieudaną aurę operową, czy coś, jakaś pijana ta rodzinka, ojciec biega na oślep, aż mu warga do tyłu ucieka, a matka biega za nim, wydając przy tym odgłosy torturowanej kozy. Może te dziecko chociaż będzie normalne, a nie przecież to koza, zapomniałam.
Od tamtego momentu zaczęły się, jak to je określam, kiepskie dni mamusi. Na przykład, kiedy nie mogła znaleźć idealnego miejsca parkingowego pod sklepem, wkurzała się,
A ty znasz kogoś, kto by się nie wkurzył? No bo ja nie wiem, kto skacze z radości, jak musi krążyć przez godzinę szukając miejsca do zaparkowania.
odjeżdżała i w efekcie nic nie kupowała. Zazwyczaj
Wiem, że się czepiam tych odgłosów, ale ta kobieta to drze się jak jakaś małpa w zoo, serio.
dość łatwo i szybko się uspokajała,
No dobrze, szybka analiza. Dziewczyna, która opowiada, tak naprawdę jest kozą, a jej mama to czajnik. Chwila, jak nazywa się kanał? A no tak, Prawdziwe Historie.
a obecność taty jej w tym pomagała. Ale od kiedy od nas odszedł, zrobiła się jeszcze bardziej wybuchowa i to z powodu najdrobniejszych rzeczy. Przez jej zły nastrój to ja zawsze cierpiałam najbardziej.
Pewnego razu weszła do mojego pokoju, żeby powiedzieć, że nadszedł czas kąpieli.
Czy tylko mi się wydaje, że ona chce ją umyć płynem do podłóg?
W tym czasie bawiłam się zabawkami w namiocie zrobionym z krzeseł, poduszek i koców i kiedy zobaczyła ten, jak ona to określiła, bałagan, zrobiła się czerwona ze złości. Zburzyła moją bazę i zaczęła rzucać wszystkim po pokoju, wykrzykując, że jestem najbardziej niegrzecznym i najgłupszym dzieckiem na świecie. Dość często reagowała tak, kiedy widziała, że bawię się zabawkami.
Nie chcę być wścibska, ale ty masz nie więcej niż pięć lat, więc sama sobie tych zabawek nie kupiłaś, jak jej to aż tak przeszkadzało, mogła ci tych zabawek nie kupować, chyba że zrobiła to dlatego, że lubi się na ciebie wydzierać.
Wiele razy w życiu przepraszałam mamę i to z przeróżnych powodów.
Po tej animacji stwierdzam, że przeprosiny nic nie dały, no cóż, to dopiero druga minuta, a główna bohaterka już nie żyje, czyli pozostałe dziewięć minut o pogrzebie? No fajnie, fajnie.
Pracowała w kancelarii prawnej, a ja
Wiem, znów się czepiam animacji, ale według mnie to ta twoja mamusia pracuje w kamieniu.
chodziłam do przedszkola. Praktycznie każdy mój poranek zaczynał się od tego, że mama denerwowała się, bo według niej za długo zajmowało jej budzenie mnie i szykowanie do wyjścia. W drodze odbierała telefony z pracy i wkurzała się za każdym razem, kiedy ją o coś pytałam.
Ta twoja mama to cię zaraz wykrzyczy przez okno.
Natomiast kiedy zostawiła mnie w przedszkolu, zachowywała się niczym kochająca mamusia. Każdy weekend spędzałam u dziadków, ponieważ mama mówiła, że jest bardzo zmęczona po całym tygodniu pracy i codziennych obowiązków i że musi się trochę zrelaksować. Najwyraźniej oznaczało to też przerwę od bycia mamą. Bardzo lubiłam odwiedzać dziadków. Babcia często angażowała mnie do pomocy w kuchni i świetnie się przy tym bawiłam, a dziadek nauczył mnie grać w szachy i warcaby. Ogólnie robiliśmy razem dużo fajnych rzeczy.
Co tydzień w każdy weekend, ugniatam ciasto na pierogi i przesuwam jeden pionek na szachownicy dziadka, po czym cieszę się jak głupia, a dziadek ma ze mnie ubaw.
Nigdy na mnie nie krzyczeli, a w niedzielę, kiedy odwozili mnie do domu, do mamusi, bardzo się cieszyłam, że znowu ją widzę. Ona też była szczęśliwa,
Tak szczęśliwa, że nawet po ciebie nie przyjechała, a przypomnę, że żeby cię tam zawieźć to nie ma problemu.
spokojna i kochająca. Ale tylko przez parę dni. Potem wszystko wracało do normy. Mijały lata i w zasadzie przyzwyczaiłam się do,
Na moje oko to ona próbuje się ciebie pozbyć.
do wybuchów mamy i weekendów spędzanych osobno, ale nadal czułam się bardzo źle za każdym razem, kiedy bez powodu na mnie krzyczała, gdy stało się coś, z czym nie miałam kompletnie nic wspólnego.
Przecież ona na ciebie nie nakrzyczała, zamiast tego wrzuciła ci do jakiejś zasyfionej wody, ale tego to już nie powiesz.
Na przykład pewnego dnia miała jakieś problemy w pracy i wróciła do domu bardzo zmęczona i zła.
A co miała skakać z radości? Jej ale super, mam problemy w pracy.
Ja miałam wtedy jakieś osiem lat. W szkole kazali zrobić nam projekt na plastykę i
Miałaś osiem lat, czyli chodziłaś do dwa klasy, w drugiej klasie nie ma plastyki. Chociaż w sumie nikt z nas nie wie, w jakim wymiarze żyją te postacie.
miałam nadzieję, że mama pomoże mi go dokończyć.
Na pewno pomoże, skoro rzuciłaś w nią pędzlem na dobry początek. Zresztą nawet dziecko się domyśli, że ta mamusia to zrobi coś zupełnie przeciwnego, na przykład podrze ci tę kartkę.
Cóż, ona nie dość, że się wkurzyła, że poprosiłam ją o to
Wkurzyła? Mało powiedziane, ona miota w ciebie piorunami, na bank to jest inny wymiar, albo ta matka to z mitów greckich zwiała.
w najgorszym możliwym momencie, to jeszcze w tym swoim typowym wybuchu złości zepsuła mi wszystko, co zdążyłam już zrobić. Przepłakałam całą noc.
I pogryzłaś poduszkę, no i kto tu ma problemy, było sobie w ocean wypłynąć, jak jeszcze był na to czas.
Następnego dnia w szkole byłam jedyną osobą, która nie doręczyła pracy domowej i czułam się z tym strasznie źle. Więc powiedziałam nauczycielce, jaki był prawdziwy powód, dla którego nie oddałam projektu. A tak swoją drogą to był pierwszy raz, kiedy wyznałam komuś prawdę na
Gdzie ty tu powiedziałaś prawdę? Jak dla mnie to ty jej dałaś jakiś stary karton ze szkłem, patrząc po znaczku. Chyba że ta matka to dorywczo pracuje w firmie kurierskiej, a ta córka to paczki doręcza nauczycielom i rodzicom innych dzieci.
temat mojej mamy. I zgadnijcie co?
Upuściła to pudełko ze szkłem.
Nauczycielka mi nie uwierzyła. Co gorsza, zadzwoniła do mamy i poprosiła ją, żeby przyszła do szkoły w sprawie moich kłamstw. A kiedy się pojawiła, wymyśliła historyjkę, że mój projekt z papieru zjadł pies sąsiada.
Ta nauczycielka wygląda, jakby ta matka mówiła o jakiejś katastrofie na skalę światową, albo obwieściła jej, że ta praca spłonęła w pożarze, a nie wciskała jej najbardziej badziewną wymówkę, jaka kiedykolwiek istniała i w dodatku taką, która nigdy nie skutkuje, ale no cóż, skoro matka tak mówi, to na pewno prawda.
Głęboko w sercu jednak dobijała mnie ta niesprawiedliwość. Byłam już tak zmęczona tym ciągłym przebaczaniem i
Tak zmęczona, że cię matka prądem kopnęła, żebyś ożyła.
zapominaniem, że czułam, że potrzebuję mieć miejsce, gdzie mogłabym przelać swoje myśli i żale. Wzięłam więc pusty zeszyt i zaczęłam prowadzić pamiętnik. Wypisałam tam wszystko, co tylko sobie przypomniałam i kiedy spojrzałam na zegarek, okazało się, że robiłam to od około dwóch godzin.
Ręka cię po tym nie bolała? Nie, że coś, ale mnie by bolała.
Poczułam się troszkę lepiej, więc codziennie pisałam o wszystkim, co działo się w moim życiu, nie tylko o mamie. Swój sekretny pamiętnik trzymałam pod materacem, żeby mama przypadkiem go nie znalazła.
Ale... No. Materace to się chyba wymienia, zresztą pognieciesz sobie ten zeszyt.
Cóż mogę powiedzieć? Moje życie trochę się poprawiło i kilka razy pomogła mi w zadaniach domowych, przy czym nie denerwowała się jak zwykle.
Ona ci nie pomagała, ona tylko się gapiła, jak czytasz gazetę, no bo umówmy się, w której szkole są takie cienkie książki, albo zeszyty.
Myślałam, że w końcu zrozumiała, jak bardzo przerażała mnie swoim zachowaniem. Wkrótce jednak odkryłam prawdziwy powód stabilności emocjonalnej mojej mamy.
Na sto procent inna galaktyka, który z was po uderzeniu w mur zamieni się w kałużę? Chociaż w sumie ona wcześniej była kozą. Już mnie chyba nic nie zdziwi.
Ona powiedziała, że ma nadzieję, że nie mam nic przeciwko temu, żeby znowu zaczęła chodzić na randki.
Niezależnie od tego, co powiesz, i tak nie weźmie tego pod uwagę.
Widzicie, pomimo faktu, że mama jest wybuchowa, jest to też bardzo atrakcyjna kobieta.
A od kiedy jedno wyklucza drugie? O mnie mówią, że jestem wredna, a popatrz, jaka atrakcyjna, dziewczynko, której imienia już dawno nie pamiętam.
A na dodatek przyjechał po nas, żeby zabrać nas do wesołego miasteczka w sobotę, co oznaczało, że musiałam odpuścić sobie wycieczkę do dziadków.
Wielka tragedia, widujesz się z nimi co tydzień. Co za potwór, chce cię zabrać do wesołego miasteczka.
Więc tak, to też nastawiło mnie trochę przeciwko niemu. Sama siedziałam na karuzeli, podczas gdy mama praktycznie nie zwracała na mnie uwagi i
To jest huśtawka, ale no tak inny wymiar, zapomniałam. A tak poza tym to ten Erik to trochę schudnął tam w tle.
była kompletnie pochłonięta rozmową z Erikiem. Jak ona to określiła? Potrzebowała trochę spokoju do końca weekendu. Tym razem zabrałam też ze sobą mój pamiętnik. Widzicie, nie miałam czasu, żeby opisać w nim ostatnie wydarzenia, a czułam, że naprawdę tego potrzebuję. Udało mi się to zrobić tuż przed snem, kiedy byłam już w domu dziadków. Następnego ranka odkryłam, że mój sekretny dziennik ujrzał światło dzienne.
Ujrzał światło dzienne, rozumiem, że ten twój dziennik to istnieje tylko w nocy, ech. Ten inny wymiar.
Babcia go znalazła, przeczytała i najwyraźniej powiedziała o wszystkim mamie. Słyszałam praktycznie wszystko, o czym rozmawiały. Poza tym, że mama dostała wykład o tym, że wcześniej nie robiła nic ze swoimi problemami z agresją, babcia nalegała, żeby udała się na specjalne leczenie do szpitala.
W przeciwnym razie zarzekała się, że pozbawi ją praw rodzicielskich
Ta rozmowa wyglądała pewnie jakoś tak. Ty jesteś nienormalna. Tak dziecko traktować. Idź się lecz. Zresztą to nie jest rozmowa, tylko kazanie, bo ta matka to nic nie mówi.
i zabierze mnie od niej.
I uderzy ją w łeb tłuczkiem do mięsa. Podsumowując, mamusia została oświecona mądrością babki, albo po prostu oberwała od niej tłuczkiem do mięsa, po czym przeprosiła córkę, a na koniec wszyscy pomachali mamusi, jak wywozili ją w karetce na sygnale, prosto do wariatkowa. No dobrze, to by było na tyle, ojeny teraz nie wiem, czy nie będę musiała umówić się do psychologa przed serią skomentowania Teletubisi, ale no dobrze, zmotywujcie mnie teraz troszkę, zostawiając łapeczkę, komentarz i suba z dzwonem. Jeśli te czynności zostaną przez ciebie wykonane, bądź pewien, że pojawi się kolejny odcinek z tego szajsu, a tymczasem The end.